Ale witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, czyli z Minecrafta. Dzisiaj będziemy robić takie te, ogarniać sobie coś. O, poczekajcie, tutaj będziemy dołączyć. Halo, tutaj dołącz. Tutaj dołączymy, widzowie. Tutaj, tutaj widać, że się ładuje. O, pięknie. A wiecie, jaki będzie was nasz cel? To widzimy się, jak już gra się włączy. Dobra widzowie, jesteśmy ten. Zastanowicie się, czemu to jest bedrock? Bo chciałem zbombardować po prostu miasto. No tak naprawdę będziemy teraz, wiecie co robić? To jest ten cel polega na tym. Uwaga. To wie. Minecraft, ale muszę nagrywać jak, jak pięciolatek. Cześć ludziska! E, teraz startujemy e, tutaj jakieś klo klocki do budowania. To jest ciepa? Ciepa? Co to ciepa? Napiszcie. E, dobra. Napiszcie w słowniku. E, dobra. Słowniki są wyłączone? Co? Nie wiem. E, dobra. Dobra, lecimy. Eee... O widzowie, przed tym zostawcie suba i subskrypcję. Będzie mi ładnie. Będzie mi ładny humorek. E, dobra. E, teraz trzeba... E, widzowie... E, przegrałem. Dobra, idziemy do kolejnego wyzwania. Dobra, to zadanie polega na tym, że musimy zrobić tutaj, jakby ta wioska była taka, taka trochę ten, dziwna. No musimy zbudować e, taką, wiecie co musimy? Pl o, widzowie, zostawcie suba i lajka.
Suba i lajka, będzie mi bardzo miło. Witam odcinek. Proszę bardzo. To jest ten wodorosty. E, żółwie jedzą. Ale nie jestem kurde pewien. Nie, je, chyba jedzą. Coś, coś pamiętam. Dobra, widzowie, idziemy sobie tu, pyk, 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 plącza, plącza. O, tutaj gaśnięce. Widzowie, ta, ta wioska będzie opuszczona, jakby. Udajemy, że będzie opuszczona. Przestraszę. Dobra. Widzowie, jeszcze bomba tą bombę, bomb. Dobra, widzowie, będą powybijane okna. O, widzicie, bo to była na, tutaj takie dwa, te, takie dwa wybite szyby. O, widzowie, napisz, widzowie, e, tutaj, zobaczcie. O, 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 zobaczcie, zobaczcie, co krowa do was mówi tam z daleka. O, o, tam jest krowa. Wiecie, co ona do was mówi? Zobaczcie sami. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę i obserwację, żeby nic nie przegapić. Widzicie, co do was powiedziała krowa. Teraz będziemy tą wioskę jakby rozprzestrzeniać apokalipsą. Ale nie, czy jest tryb pokojowy? Więc spróbuję zrobić pokojowy. Serio, zrobię, zrobię pokojowy. Nie, poczekajcie, tutaj jest jajo. I tu są jajka. Widzowie, zostanę takim człowieczkiem, który przeżył. Roj. To są konie zombie. Poczekaj, to będą konie zombie? Zwierzęta. Zwierzęta zombie. Um, a to będą, o. Widzowie, zrobię tak, żeby, żeby, żeby ktoś został. O nie, ale tu jest... E, uważaj, gol. Z taką hordą to sobie ledwo poradzisz. Nie poradzi sobie z taką hordą. Ciekawe, czy sobie golem poradzi. Taka horda zombie. Oj, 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 nie, dwa golemy. Nie. Widzowie, jest wszystko skrzanione. Dobra, muszę też trochę... O nie, no widzowie, muszę postawić trochę zombie, żeby sobie poradzili zombiaki. Nie, już go psują powoli, już zaczyna umierać. Zaczyna umierać! Mój straszna tu horda zombie. Straszna. Gdybym zobaczył taką hordę zombie, to bym się nie przestraszył.
To jest wiedziałem, no, gdzie pieprz. Uciekałbym, gdzie pieprz rośnie. Dobra. To to oblezione apokalipsą. Widzowie, na dzisiaj kończymy nasz odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. Cześć i elo. Puu!